Cześć, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie.
I zapraszamy dzisiaj na otwarcie Glossy Box, tym razem w wersji męskiej. Mamy już przygotowane pudełko, nie wiemy jeszcze, co jest w środku, nie możemy się już doczekać, także zapraszamy, jeżeli też chcecie zobaczyć, co jest w pudełku i czy nam się to spodoba. Zaczynamy, zapraszamy. <laughs> Yeah! Nie tak. Czekaj, to jest pewnie for me. Eee, tak, to otwieraj już.
Dobra. <laughs>
Dziękuję bardzo od Agatki za karteczkę.
Otwieramy, więc wygląda ono tak.
Jak Ci się podoba? Moje zawsze różowe.
No, ładne, ładne. No ładniejszy niż różowy.
I takie pudełko wychodzi mm, chyba z tego co wiem raz na kwartał i kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych.
Uwaga.
Czy mogę się zająć tą karteczką?
Wow!
Będę odczytywać?
Możesz jak najbardziej.
Wejdź w prawdziwie męski świat z czwartą edycją Glossybox Man. Przygotowaliśmy dla Ciebie wyjątkowy zestaw najlepszych kosmetyków, które ułatwią Ci życie, sprawią, że poczujesz się lepiej. Słyszysz? Będzie Ci lepiej.
Będzie mi lepiej, dobra.
Dbanie o siebie nigdy nie było prostsze, że zestaw idealnie sprawdzi się też na zimowym wyjeździe. I co tu masz?
Ulotkę z y, zapachami Davida Beckhama.
Wypróbuj trzy wyjątkowe zapachy David Beckham i wy... Beckham <laughs> i wybierz swój.
I uwaga, i uwaga. Dobrze. No i mamy tak.
No i co masz?
Próbkę. Nie, więcej niż jedną. Chwileczkę.
To ja już Ci mogę powiedzieć, bo widzę na karteczce, że y, są trzy próbeczki zapachu Davida Beckhama.
Trzy próbki zapachu.
To jest Beckhama, to jest liczone jako pełen produkt.
Dokładnie.
I te zapachy to jest The Essence, Classics i Home, Home, jak to się czyta? Home czy Home?
Nie wiem.
No ale poczekaj!
Dobra, bo patrzę, że jest tutaj e, balsam, którego już używałem.
Dobra, no. Tak?
No dokładnie, ten tutaj z Tołpy.
Tołpa Expert S O S balsam przeciw podrażnieniom.
Balsam, o. Polecam, bardzo fajny, bardzo, bardzo przyjemny.
I tu masz pełen produkt, za czterdzieści mililitrów kosztuje trzydzieści złotych.
No, bardzo fajny. Tutaj mamy próbkę żelu pod prysznic z Nivei.
Seria Silver Protect, pełen produkt kosztuje dziewięć czterdzieści dziewięć. A ile to ma mililitrów?
Mhm. A to ma, moja droga, pięćdziesiąt.
No to już mogli wrzucić całość, nie?
Dobra. Teraz mamy
Dwie miniaturki, ja Ci podpowiem.
szamponu.
<laughs> Szamponu, to jest System Professional Welli i to są dwa oddzielne produkty.
Mhm.
E, pełne produkty to jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów i kosztują trzydzieści osiem siedemdziesiąt. I jeden to jest szampon Refresh do codziennego stosowania dwa w jednym do włosów i ciała, odświeża, oczyszcza, nawilża, a drugi do wrażliwej skóry głowy, oczyszcza skórę, nie powodując podrażnień.
To ten. Dobra, e, czegoś jeszcze nie pokazałem chyba.
Nie, jeszcze to tylko.
No jeszcze to.
No i maszynka do golenia.
To jest oczywiście pełen produkt, jest to nowość na polskim rynku.
Raz, dwa, trzy, cztery. Z pięcioma ostrzami.
Pełen produkt kosztuje sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Powiem wam, że jestem mile zaskoczony. Bardzo mi się podoba.
I to jest Gillette Fusion Pro Glide Silver Touch.
Idę się ogolić.
Ha, ciekawe, czy ma... Weź przeczytaj, czy ma w środku jakiś zapach.
Ma jeszcze jeden dodatkowy... Jeden albo dwa. Może otworzę, co?
Możesz otworzyć, fajnie będzie. To ja w tym czasie jeszcze pokażę te próbki perfum, które olałeś, nie? Żebyś nie... Bo tutaj mamy...
No i od, od razu olałeś.
<laughs> Tutaj mamy jako jeden produkt policzone trzy próbeczki zapachów.
Się czepiasz.
Tak one wyglądają. Jest zapach, zapach Davida Beckhama The Essence. Mamy zapach ten właśnie Home, Home, Home chyba to się wymawia. I zapach Classic. I to są takie tradycyjne próbeczki, natomiast myślę, że fajna sprawa sobie przetestować, nie?
No, myślę, że tak.
Będziemy później wąchać.
No i jest maszynka do golenia z jednym zapasowym e, jakby ostrzem.
Nie chcesz mi dać? <laughs> Fajnie by się nogi goliło.
Nie.
Ale, ale...
Ej, do twoich nóg by się nie nadawała, bo ma za dużo tych. Nie dotykaj.
Ale daj, daj, <laughs> ale no daj dotknąć.
Ale to moje.
Ale wiecie co jest fajna, bo fajnie w dłoni leży, bo jest ciężka i zobaczcie, jak jest ładnie wykonana, bo jest taka mm, tutaj y, srebrna, taka metalowa, nie? Nie jakiś plastik.
Nie.
No zobacz, to jest metal.
Metal? Ale fajnie, faktycznie metal, fajnie wyważony.
Taka...
Fajnie wyważona w ogóle jest. O, proszę, ja ją sobie mogę na jednym paluszku tutaj trzymać. Idealnie w środku złapałem, żeby nie było. No, myślę, że będzie się bardzo fajnie goliło.
Dobra, to musimy to podsumować, bo mam wrażenie, że zrobiliśmy to tak, że jest nieogarnięcie.
No tak, dobra.
Więc jeszcze raz, jako jeden produkt policzone są trzy zapachy Davida Beckhama i czterdzieści mililitrów takiego, takich perfumów kosztuje siedemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc żeby sobie przetestować, no dobra, będziesz się każdego dnia psikał inną próbką, tak?
Mhm.
Kolejna sprawa to jest ta maszynka, później mamy y, dwa szampony, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery produkty.
Szampony. Żel pod prysznic.
Nivea jest piątym i Tołpa szóstym.
No i krem Tołpa.
I Tołpa jest pełnowymiarowa.
Jestem, jestem bardzo zadowolony z, z tego pudełka.
Co Ci się najbardziej podoba?
Najbardziej mi się podobają e, pełnowymiarowe produkty.
Maszynka i...
Maszynka i, i krem.
Nie widać kremu, jak pokazuję.
I krem.
On jest w takiej metalowej tubce, nie?
O, to jest, proszę, to jest tak, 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 on jest, mogę go otworzyć jak.
Takiej aluminiowej tubie. O, to jest ten taki tłusty?
Tak, tak, to jest e, z filtrami U V.
Powiem, ja, jeżeli ja mogę wyrazić swoją opinię, to...
Możesz.
<laughs> Dzięki. To tak, y, seria y, tych szamponów profesjonalnych z jednej strony to jest fajna sprawa, bo to kosztuje taki szampon czterdzieści złotych prawie, więc fajnie sobie przetestować. Więc ten szampon do skóry wrażliwej myślę, że dla wielu panów się przyda. No a tutaj mamy tak naprawdę dwa takie same produkty, bo to jest szampon, którym możemy myć i włosy, i ciało, więc możemy użyć jako żel pod prysznic i tu mamy żel pod prysznic. To już trochę za dużo, bo tak naprawdę mamy i dwa szampony, i dwa żele pod prysznic, wiesz, o co chodzi?
No rozumiem.
Więc te miniaturki tak średnio, ale krem...
Krem udało mi się wygrać z pudełkiem.
<laughs>
Proszę bardzo, jest w aluminiowym opakowaniu.
Yy, tołpa jest świetna i...
Co, co naprawdę jest...
No i tołpa kosztuje trzydzieści złotych, maszynka jest warta sześćdziesiąt pięć, więc zwraca się nam całe pudełko, które e, kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych.
No.
Co w ogóle myślisz o takim Glossy Boxie, bo to jest pierwsze pudełko twoje.
Uważam, że uważam, że no, jak na pierwsze pudełko jestem naprawdę mile zaskoczony. E, fajna sprawa, no i myślę, że warto, naprawdę.
Polecasz dziewczynom, żeby na Mikołajki czy na święta chłopakowi kupiły?
Polecam, żeby... Tak, tak, tak. To nie jest duży wydatek, a naprawdę faceci mogą się ucieszyć z tego.
Myślę, że tak naprawdę ta maszynka jest najfajniejsza, a to wszystko to jest takim dodatkiem, nie?
Ojejku. Tak.
Także my polecamy, jesteśmy zadowoleni i bardzo liczymy i czekamy na to, co wy myślicie o tym pudełku. Yy, dajcie nam koniecznie znać na dole, czy Wam się podobało, czy nie, może zamówiłyście. Jeżeli tak, to jak Wasz chłopak, tata czy brat zareagował na to pudełko.
Hmm.
Yy, a my już kończymy i ja idę wąchać te wszystkie piękne zapachy, bo jestem bardzo ich ciekawa. Yy, mam nadzieję, że będą ładne, bardzo lubię męskie zapachy. Jak coś, to zabiorę Albertowi i psikać będę sama.
Nie.
Także bardzo dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się. Pa, cześć.
Do zobaczenia.